Oto partie, które ponad 100 lat temu startowały w wyborach do polskiego parlamentu. Kolejność alfabetyczna. Blok Mniejszości Narodowych. Porozumienie Stronnictw Politycznych. W jej skład wchodziły takie narodowości jak Niemcy, Ukraińcy, Białorusini, Żydzi. Takie stronnictwo miało wówczas swoje uzasadnienie, ponieważ wtedy Polska była krajem wielonarodowościowym. Polacy stanowili niecałe 70% populacji. Reszta to właśnie mniejszości narodowe. Chrześcijański Związek Jedności Narodowej. Koalicja ugrupowań prawicowych. W jej skład wchodzili m.in. narodowcy kojarzeni z Romanem Dmowskim czy Chrześcijańska Demokracja, gdzie działał m.in. znany na Śląsku Wojciech Korfanty. Dla ówczesnej polskiej prawicy bardzo ważne było pojęcie narodu. Według nich Polacy jako naród powinni w państwie mieć uprzywilejowaną pozycję, kosztem oczywiście mniejszości narodowych. Polska Partia Socjalistyczna. Lewicowe ugrupowanie, które reprezentowało interesy klasy robotniczej. Szefem ugrupowania był Ignacy Daszyński. Przed odzyskaniem przez Polskę niepodległości z PPS-em związany był Józef Piłsudski. Polskie Stronnictwo Ludowe Piast. Ugrupowanie chłopskie o charakterze centrowym. Reprezentowało interesy mieszkańców wsi, rolników. Szefem ugrupowania był Wincenty Witos. Polskie Stronnictwo Ludowe Wyzwolenie. To również partia chłopska, z tym że bardziej o charakterze lewicowym. To, co ich wyróżniało od partii Witosa, to jednoznaczny sprzeciw wobec prowadzenia negocjacji politycznych z prawicą. Narodowa Partia Robotnicza. Jak sama nazwa wskazuje, podobnie jak PPS, reprezentowała interesy klasy robotniczej, ale w odróżnieniu od partii Ignacego Daszyńskiego, które odnosiło się do proletariatu, to NPR głosiło hasła solidaryzmu narodowego.